Dzień dobry, Ogród Marzeń, witamy serdecznie. Ja trochę jeszcze jestem noworoczna, ale już mam lepszy nieco głos. Dzisiaj, no cóż, jakie prace możemy wykonywać w ogrodzie? Po pierwsze odśnieżanie, po drugie odśnieżanie i po trzecie też odśnieżanie. To są chyba takie prace nawet na najbliższe dni, ponieważ w prognozach nie widać żadnej poprawy pogody. I znowu mamy dużo śniegu. E, muszę odśnieżyć, mąż mi tutaj zaraz będzie pomagał, ponieważ chcielibyśmy pojechać przede wszystkim do sklepu, a tak najbardziej to do apteki, bo skończyły nam się leki. No i trzeba sobie jakoś tutaj, <coughs> przepraszam, radzić. Pierwszy raz używamy traktorka kosiarki jako pługa, bo chociaż mamy go już kilka lat, no to jednak te zimy były ciepłe i śniegu było niewiele, nie było potrzeby. Teraz jest dużo, żeby się nie zmęczyć. Ja tutaj jeszcze świeżo po chorobie, więc mąż jeździ traktorkiem i sprawdzamy, jak on sobie radzi, ale coś mi się wydaje, nie znam się, ale będziemy musieli chyba dokupić jeszcze jedną parę łańcuchów na przednie koła, bo widzę, że troszeczkę się jednak e, ślizga. Dobrze, że kupiliśmy na tylne, ale trzeba będzie jeszcze chyba z przodu też, tak mi się wydaje, e, dokupić. No i traktorek sprawdza się w podwójnej roli. Kosi, odśnieża. Udało się odśnieżyć parking, drogę. Traktorkiem poszło to raz, dwa, trzy.